Yo osoby. O, z tej strony Warp. Witam was w kolejnym odcinku Let's Play Gothic 2 Kroniki Myrtany Archolos, w której to jesteśmy sobie naszym drogim... No w zasadzie to jeszcze trudno określić, kim tak naprawdę jesteśmy, ale mamy na imię Marvin. I jesteśmy sobie, prawda...
Beznadziejna pogoda.
Co to jest Wiedźmin? Czemu losowi NPC do mnie mówią? No w każdym razie, prawda, ten... Robimy sobie, prawda, questy na Archolos. W tym momencie w wiosce Silbach. I jest spoko, jest fajnie. Bastian.
Hej!
A, nie mogę z tobą pogadać. Z kim mam pogadać o przybijanie rzeczy? Na tablicach w Silbach. A, w ten sposób. Teraz pytanie, gdzie są te tablice? Zręczność 15. W sumie to przyda mi się walka bronią jednoręczną na 30%.
Hej!
Dajesz.
Nie widziałeś może barana? Tutejszy pasterz jednego zgubił.
Ostatnio widziałem takiego ciemnego barana chodzącego samopas.
Dokąd poszedł?
Wydaje mi się, że chyba za karczmę.
Uuu. O, odnajdziemy baranka w końcu. O, jak wspaniale.
Zacznijmy trening.
Mam nadzieję, że odpowiednio się rozgrzałeś.
No pewnie. Jestem wojownikiem.
Odłóż broń. Mądra decyzja.
Ty też masz w ogóle wyciągniętą broń, nie wiem, o co ci chodzi. Wydaje mi się, że za karczmę poszedł baran. Dobra, to idziemy odnaleźć barana. W końcu. Baranku. Jak się woła barany? Taś, taś? No nie cip cip, co nie? Jak się woła barany? O, widział, że jakiś baran idzie za karczmą Bastiana. No i ja byłem za karczmą Bastiana i nikogo nie widzę. Ani niczego. Kocioł.
Hej, ty!
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
No właśnie... Niespecjalnie coś robisz. Również, ale jesteś fucking niemiły. Fuck you. Jedz gówno. A widzisz, też umiem być niemiły.
Hej, ty!
Aha, z tym sobie nie mogę się pogadać. Okej. Z której strony to jest za karczmą? No przód karczmy Bastiana jest tutaj. Znaczy się za karczmą to powinno być tam. To może sobie podać gdzieś za chatki. Patelnia? Nie. Zębate ziele. O, zębate ziele bardzo chętnie. Baranku, gdzie jesteś? Baranku. O! Cześć.
Cześć, <clears throat> baranie. Chodź ze mną.
No i super. Znalazłem baranka. Imieniem Bruce. To teraz gdzie był ten pasterz? A, chyba pamiętam, no. W końcu znaleźliśmy owce. Widzicie, to się nazywa, no. Ładnie to ukazuje zasadę mniej wyjebana będzie ci dane. Kompletnie olałem tego questa, po czym losowo udało się go zrobić. Chodź, chodź baran. No, no, strasznie się ociągasz. Co jest, kocie? Siemanko.
O, niech mnie! Znalazłeś Bruce'a! Dziękuję ci. Chyba zacznę zamykać zagrodę na noc.
Pohandlujmy.
Pewnie, nie ma sprawy.
Okej. Wiejska jajecznica, to już znam. A, nie mam tych. Moment, ale mogę ci sprzedać jedną lagę. I wtedy będzie mnie stać na jeden któryś z przepisów. To teraz... Parujący wywar z resztek to najlepszy sposób na efektywne wykorzystanie dodatków w spiżarni. To brzmi nieźle. Prażone owady. Pasztet z resztek. Nikt nie chce widzieć, z jakich resztek ukręcono pasztet, ale każdy głodny i go zje ze smakiem. Okej, on najwięcej HP nam ten.
Moje baranki wyglądają na szczęśliwe.
Bardzo się cieszę, pastuchu. Okej, z czego się robi pasztet resztek?
Rozumiem.
Dowolne mięso, dowolne warzywo. Jajo się wyjada. Wow, to jest takie super praktyczne. O shit. Dude, ja chcę więcej od siebie tych przepisów. Mam 3 jaja ścierwojada. Oż ty, ale będzie gotowania. O, ale będzie gotowania teraz. Dajcie mi kuchnię. Ja se zrobię pasztetu. Mniam, niam, niam. Nie kuchnię? Może patelnię. Dobra. Baranka załatwiliśmy, znaczy się daliśmy. Spłata długu. Jogan Sterni, bla bla bla. Wieża znajduje się z kolei do dwa i najwidoczniej idę na wschód w górę rzeki, a następnie przez dwa drewniane mosty. Wtedy powinienem odbić na północ w kierunku zagajnika. Na wschód, czyli wschodnią bramą. No to w sumie możemy sobie pójść do Drwali. Co wy na to? Pójść sobie do Drwali? Bułek? Nie, nie, nie teraz. Bułek? Bułek, nagrywam. Bułek? Bułek, nie. Bułek. Idź stąd. Bułek. Kurwa. Jak już będę bogaty, to sobie zainwestuję w studio. I żaden kot nie będzie miał tam wstępu. Słyszysz, Bułek? Ani ty nie będziesz miała wstępu, ani twój cholerny brat nie będzie miał wstępu, ani twoja siostra nie będzie. Żadny nie będzie miała wstępu. Jak znowu coś zaraz rzucisz, będę zły. Jezu, ale koty są głupie. No nieważne. Mamy jeszcze dużo czasu do zrobienia, znaczy dużo rzeczy do załatwienia. To sobie możemy, prawda, pójść. Nie, to jest północna brama, czyli to jest wschodnia brama. Chcemy wyjść wschodnią bramą, prawda? Wschodnia brama, dobra. To jedziemy. Jak to tam leciało? Dwa drewniane mosty, aż dojdę do dużego jeziora. Okej. Bułek, co ty robisz? Okej, tu jest jeden drewniany most.
Do miasta. Czyli mam iść jak do miasta w takim razie. Posąg Innosa. Posąg Innosa mnie teraz nie interesuje.
Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinnych snów. Jakże chciałbym zobaczyć ją znów. Te wieże strzeliste wśród chmur nikną gdzieś, skąd boska dochodzi mnie pieśń.
Gdzie jest drugi? Drugi most. Czy ja poszedłem dobrą stronę w ogóle? Czy ja się teraz zapuszczę w jakieś dziwne rejony, w które się nie powinien zapuszczać? Zapiszmy sobie. Bułka. Przestań zjadać moje medale. To są moje medale i one nie są do jedzenia przez koty. One w ogóle nie są do jedzenia, co dopiero przez koty. O, znowu chrząszcz. Okej. O cholera. Chyba trzeba uciekać. Kiedy szczury mnie biją. Zgubiłem pochodnie.
Jej moc wszechobecna wciąż otacza nas, gdy słońca przyświeca nam blask. Po zmroku do duchów zwracamy się, co mogą powiedzieć, któż wie.
Co mogą powiedzieć chuj wie? Czy to jest to właśnie zaśpiewałeś?
Czy prawdę poznamy przyszłości swej ślad, czy tylko odpowie nam wiatr?
Czy to ja jestem dziwny? Mniam, mniam, mniam.
Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinnych snów, jakże chciałbym zobaczyć ją znów.
Mięso ścierwojada.
Te wieże strzeliste wśród chmur nikną gdzieś, skąd boska dochodzi mnie pieśń. Głos harfy nadaje jej czcigodny ton, donośny jak kościelny.
Dobra, idziemy bić resztę szczuroszczurów. Cholera, bestia tym archolos są naprawdę twarde. Może my to jesteśmy jeszcze żałośnie ciency.
Jep, my jesteśmy żałośni cieńcy. No tak jak wspominałem, czego nie usłyszeliście, bo wspominałem to w trakcie ekranu ładowania, a skasowałem ten fragment. To jest na razie olejemy te szczury i, prawda, nie będziemy ich bić huzia na juzia, tylko sobie kulturalnie przejdziemy obok. Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi most? Okej, run away, run away. Run away right now. Nie, to był bardzo zły pomysł. Bardzo zły pomysł. Nie jestem gotowy. Nie jestem gotowy zmierzyć się z tym, co tutaj jest. Aaaa! No! Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Shit. Może ja się pójdę po prostu do Bodwina. No, ja się po prostu pójdę przespać do Bodwina.
Każdego poranka, gdy słońce znów lśni, to magia uderza do drzwi.
Magia nie uderza w rzeczy, nie potrzebuje, jest magią.
Jej moc wszechobecna wciąż otacza nas.
Siema, siema gnojku. Nie przybiłem twoich ogłoszeń, mam je w dupie. Idę się przespać. Bo potrzebuję. No, i elo. Zrobiłeś miksturę w fajansie, czy nie? Dalej krwawię, czy ja dalej krwawię? A nie, chyba nie krwawię.
Kiedy mikstura będzie gotowa?
Znowu o mało nie przeszkodziłeś mi w kluczowym momencie przygotowania wywaru. Masz szczęście, że eliksir dla twojego brata jest skończony. Jedyne, co nam zostało, to go wypróbować.
Przecież to eliksir dla mojego brata. Czemu ja mam go pić?
Jeśli nie interesuje cię to, czy mikstura nie wywoła żadnych efektów ubocznych.
Dobra, dawaj to.
Ojeny.
No i co? Odczuwasz jakieś zmiany?
Zupełnie nic. Wygląda na to, że lekarstwo działa.
Być może objawy wystąpią dopiero za chwilę. Na pewno wszystko w porządku?
Tak, tylko jedno nie daje mi spokoju. Zawsze przebierasz się za ścierwojada, jak miewasz u siebie gości?
Ścierwojada? O bogowie!
<laughs>
Co tu się dzieje?
Fascynujące!
Chyba jednak coś jest nie.
LOL. A dopiero co spałem.
Co się stało?
Spokojnie, chłopcze. Wygląda na to, że dawka była za mocna. Będę musiał ją nieco osłabić przed kolejnymi eksperymentami.
LOL.
Jak długo byłem nieprzytomny?
Kilka godzin, może dzień. Dokładnie nie wiem, nie liczyłem.
Kolejnymi eksperymentami?
No tak. No oczywiście chodzi mi o usprawnienie odtrutki na jad rzecznego krwiopijcy. <laughs> Gdyby przypadkiem więcej takich nieszczęśników jak wy na nie natrafiło.
Możesz dać mi już eliksir dla mojego brata?
A właśnie, gdzie ja go położyłem?
Na podłodze?
Pozostała nam już tylko jedna rzecz do wyjaśnienia. Taki eliksir to nie jest tania sprawa.
Ile?
Zastanówmy się. Pozbyłeś się ścierwojadów? Pomogłeś mi ze sprawdzeniem mikstury? Niech będzie 75 sztuk złota.
To twoja ostateczna oferta?
Zamierzasz negocjować cenę, gdy chodzi o życie twojego brata? To tylko kilka sztuk złota.
Nie mam tyle złota.
Cholera! Rzeczywiście nie masz przy sobie niczego cennego. Dawaj więc wszystko, co masz i się wynoś. Mam ważniejsze rzeczy do roboty niż męczenie się z kolejnym niewypłacalnym wieśniakiem.
Okej. Super. Gdybym wiedział, że to tak działa, to przychodziłbym tutaj bez pieniądzów. A czekaj, przyszedłem bez pieniądzów. Miałem dokładnie 0 sztuk złota. Hahaha.
Głos harfy nadaje jej czcigodny ton, donośny jak kościelny dzwon. Do serca modlitwy śle kapłanki głos, gdy rosa opada wrząs.
Nieważne, nie obchodzi mnie. Terry, ładnie śpiewasz, ale ja teraz muszę brata ratować. Do wioski Silbach, no. O, rdest polny.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii. Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Udało się.
Jedna cholerna bestia mniej.
Kawałki drewna mam.
Witaj, chłopcze. Mógłbyś coś dla mnie zrobić? Właśnie skończyłem odchwaszczanie i już nie mam siły. Weź i wyrzuć chwasty, jakie wyrwałem. Za pomoc dostaniesz grosz.
Jasne, daj te chwasty.
Dzięki, chłopcze. Zrób coś z nimi, a ja w międzyczasie odpocznę.
Mogę je zeżreć? Nie, dane bezwartościowe nie ma z niej żadnego pożytku. Nie jest bezwartościowa, kosztuje jedną tą. Sztukę zło. O, cześć.
Masz coś, co nie należy do ciebie.
Czyżby? A co to takiego?
Glejt Wejta.
Haha, więc to o to chodzi. Posłuchaj, Glejt jest mój i wygrałem go uczciwie. Zakład to zakład. A teraz zejdź mi z oczu.
Jak myślisz, ile jest wart taki glejt?
Pomyślmy. 100 sztuk złota i będzie twój.
Chyba ogłupiałeś.
Nie, to nie. Znajdzie się inny kupiec.
Okej. To skopiemy ci dupę w takim razie.
Chyba muszę ci obić pysk.
Słucham?
Tego ci teraz najbardziej trzeba.
No to chodź, śmieciu, i pokaż, co potrafisz.
Ale ty jesteś cienki, wow. <laughs> Haha, nóż. No i spoko. W takim razie idziemy do kupca Wejta. A czekaj, jeszcze czekajcie, jeszcze sobie poczekamy do niego. Może, nie wiem, zażartować albo coś.
A, mój łeb!
Hej,
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
Dobra, to idziemy sobie do kupca Wejta oraz do naszego brata i dałem mu, prawda, miksturkę. Ale to już w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, moi drodzy, fajnie, że wpadliście. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej. Zostawcie trochę pieniędzy na Patreonie dla mnie, jeżeli chcecie. Oraz ślad w komentarzach, jeżeli macie czas. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i wiecie. Pa, pa!